Witam Was na kanale Lidia z Grecji. E, dziś niedziela, chciałam Was wszystkich pozdrowić i pokazać Wam trochę Grecji. Region to jest Pireus. Jesteśmy w zatoczce, która nazywa się Turkolimano lub Mikrolimano. Myślę, że Wam się podoba. Co prawda dzisiaj nie gotuję dla Was, ale już niedługo będę gotować. Na razie łapię oddech, bo jak wiecie, w ostatnim czasie u nas były bardzo duże pożary i dużo smutku. Na szczęście już wszystko jest w porządku, więc Was pozdrawiam i dziękuję, że poświęciliście mi kilka minut, może więcej. Do usłyszenia i do zobaczenia na kanale Lidia z Grecji. Jeszcze raz wszystkich pozdrawiam. Przesyłam Wam bardzo dużo słońca ze słonecznej Grecji, z Pireusu, Turkolimano, Mikrolimano. Do usłyszenia i do zobaczenia. Kalispera dla wszystkich. Miłego dnia.